Nazywam się Roger Hryniuk, dziesięć lat w boksie olimpijskim, dziesięć lat w kadrze Polski. Zmierzę się z Mateuszem Cielepałą. Mistrz Polski, mój przeciwnik jest na pewno ambitnym zawodnikiem, idącym do przodu. Ja tak samo. Mateusz, przygotuj się, bo czeka nas ciężka walka. Poszedłem do boksu temu, bo zawsze lubiłem walczyć, musiałem walczyć od małego. Wychowałem się w biednej rodzinie i od małego musiałem bić się ze starszymi z różnych przyczyn. O turnieju dowiedziałem się od trenera Potapczyka, zapytał mnie, czy bym miał chęć spróbować się zmierzyć w tym turnieju. Jestem człowiekiem, który naprawdę lubi wyzwania, więc od razu mu powiedziałem, że tak. Na pewno zmieniło to moje życie sportowe, bo już miałem kończyć ze sportem, a dzięki temu turniejowi dostałem drugą szansę. Chcę się pokazać w tym turnieju, idę po swoje. Najbardziej mnie motywuje chyba rodzina. Chcę wyjść z długów, te, które mam. Dzięki boksowi wiem, że może mi się to udać. To jest walka o lepsze jutro. Zapraszam wszystkich kibiców na swój pojedynek, który odbędzie się dziesiątego maja w Kościerzynie. Będzie naprawdę fascynująca walka. Mam nadzieję, że moi kibice tam będziecie. Pozdrawiam, Roger Hryniuk.
Już dziesiątego maja w Kościerzynie początek wielkiego turnieju wagi ciężkiej. Ośmiu zawodników, którzy staną do walki o sto tysięcy złotych oraz zawodowy kontrakt z grupą Rocky Boxing Night. Ogromne emocje, ciężkie ciosy i zacięta rywalizacja o miano najlepszego. Rocky Boxing Night. dziesiątego maja, hala Sokolnia w Kościerzynie. To jest boks jest sponsorowany przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.